Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na kolejny filmik, w którym będę tym razem, uwaga, uwaga, powiększać sobie usta. Tak, będę sobie powiększać usta w domu, a dokładniej będę testować różne sposoby, które znalazłam gdzieś w internecie, o których tam czytałam, że coś działają, a oprócz tego jeszcze będziemy testować takie dwa produkty. Obydwa są z Eveline, jeden to jest błyszczyk, drugi to jest taki jakby wypełniacz. Produkty, które nakładam na usta i też mają je zwiększyć. Generalnie to nie jest żadna współpraca, po prostu kupiłam te dwa produkty w Rossmannie i będę sprawdzać, czy rzeczywiście powiększą mi moje usta, ponieważ zawsze mi się marzyło, żeby mieć większe usta, bo mam dość małe usta, ja ich nie lubię, ja bym chciała mieć większe usta. Ja wiem, że to będzie działać, jak nawet zadziała coś z tego, to tylko na chwilę, ale robię to dla zabawy, sprawdzimy, czy rzeczywiście czasami te triki z internetu działają. No i co? Trzymajcie kciuki. Ogólnie to chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że siedzę właśnie na fotelu od Diablo Chairs. Ogólnie to ja taki miałam wcześniej. Fotel mi się tak świetnie sprawdzał, że postanowiliśmy zamówić kolejny. Jak widzicie, jest już trochę inny, mogę Wam go pokazać. Taki moim zdaniem bardziej elegancki. Ma, jak widzicie, tutaj trochę już inny kształt. Jest w takich kolorach głównie czarny, trochę elementy białego, jak widzicie. Tutaj jest bardzo mięciutka poduszka, która mi idealnie tutaj nad głową akurat jakby jak siedzicie. O, to macie ją super pod głową i to jest akurat bardzo wygodne. Jest to bardzo znana firma, więc myślę, że każdy z Was chociaż trochę kojarzy, dajcie znać, czy mieliście kiedyś. Myślę, że są to najlepsze fotele gamingowe, bo oprócz tego, że są bardzo wygodne, mają wiele funkcji, które za chwilę Wam szybciutko pokażę. No to mają takie niepowtarzalne wzory, jak widzicie, kształty, jest dużo modeli, więc możecie zerknąć, w opisie daję Wam linka, tam sobie możecie posprawdzać, bo jest naprawdę dużo różnych wzorów, kolorów, żeby pociągnąć i wtedy odchylamy się do tyłu. Ten fotel może się odchylić, jak widzicie, aż tak. Ten mój nie ma aż takiej opcji, ale na tym możecie wręcz sobie spać. Tutaj jest jeszcze taka jedna poduszka, którą jeśli Wam się nie podoba, można ją wyjąć, ale ona jest taka pod plecy. No i generalnie jest jeszcze regulacja góra-dół i tak, można iść spać na tym fotelu. Tutaj ogarnęłam moją fryzurę, bo coś mi się nie podobało. Generalnie możemy zaczynać, żeby już nie przedłużać, bo mamy trochę sporo roboty, bo oprócz tych dwóch produktów, które Wam pokazałam, będziemy testować domowe sposoby na powiększanie ust. Czyli właśnie mam tutaj dużo różnych takich ostrych przypraw, które będziemy nakładać na moje usta, czego się trochę boję, bo boję się, że będzie bardzo piekło, bo już raz robiłam właśnie coś takiego z chili i to tak bolało, tak bolało, a efektu za bardzo nie było. Poczekać 5 minut, nakładaj błyszczyk kilkakrotnie w ciągu dnia. Możesz również stosować na ulubioną pomadkę, nadaje efekt lustrzanego blasku. Zobaczcie, jakie ma bardzo ładne opakowanie. Prześlicznie to wygląda.
Ma takie jakby papryczki chili tutaj narysowane. No i co? Zobaczymy zaraz. Pachnie tak... No nic szczególnego, szczerze mówiąc. Nie ma w sobie drobinek, więc powiem Wam, że tak trochę słabo. Ja bardziej lubię jednak chyba błyszczyki z drobinkami. Nałożyłam, jak widzicie, błyszczy się ładnie, natomiast no ma taki minimalnie różowawy kolor. Czy ja się nie powinnam przybliżyć do Was? Myślę, że wtedy ten cały test byłby lepszy. Mam już ten błyszcz... Ej, albo mi się wydaje, albo one już są jakieś takie uwypuklone, coś większe. Albo to tak się światło od nich odbija, ale naprawdę coś jest lepiej. Zaczynam czuć minimalne pieczenie. Okej, wracam, minęło nawet trochę więcej niż 5 minut. Usta mnie zaczęły trochę bardziej piec i w sumie nadal mnie pieką. Jestem ciekawa, jak długo to będzie piekło. Ale już się do tego przyzwyczaiłam. Powiem Wam, że to jest porównywalne pieczenie do błyszczyka z Too Faced. Nie miałam go, ale nakładałam go kiedyś u Laury i generalnie to podobnie piecze. Z efektu jestem bardzo zadowolona. Usta, jak widzicie, nabrały bardzo ładnego takiego różowego koloru. Jednak podobają mi się błyszczyki, nawet jak nie mają drobinek. W sensie podoba mi się to, że on ma taki różowy kolor i już nawet to, że nie ma tego brokatu, mi nie przeszkadza. Nawet jest taki fajniejszy, naturalny efekt. Generalnie bardzo się cieszę, że jest w drogerii produkt, który obiecuje coś i rzeczywiście coś robi. I jest to błyszczyk, który kosztuje niecałe 14 zł i moim zdaniem jest to właśnie fajny zamiennik błyszczyka z Too Faced, który kosztuje 130 zł. Może nie daje aż tak spektakularnego efektu, ale mi osobiście to wystarcza i ja widzę po sobie, że te usta mam rzeczywiście powiększone. Nowego, bo to są nowe błyszczyki generalnie. I mega, mega polecam, chociaż totalnie nie jest to sponsorowane czy coś. Kupiłam go za jakieś 14 zł, natomiast ten drugi produkt kupiłam również w Rossmannie za około 20 zł. No i chyba 19,90. Mam tutaj w tym drugim opakowaniu dwa produkty. Pierwszy z nich jest to cukrowy peeling do ust, a drugi hialuronowy wypełniacz ust. Po wykonaniu tego peelingu kładziemy na usta to. I po 5 minutach również mamy efekty. Błyszczyk piecze mnie nawet już po zmyciu i dopiero jak się delikatnie obliżę usta, to jest trochę lepiej, ale zobaczcie, że ja go zmyłam, minęło już kilka minut, a ja mam nadal powiększone usta i to mnie bardzo cieszy. Nie wiem, jeszcze może chwilę odczekam, ponieważ one są nadal zbyt takie zaróżowione. Ok, myślę, że moje usta się uspokoiły, więc otwieramy peeling. Zobaczcie, jaki on jest pomarańczowy w środku. Teraz zobaczymy, czy ładnie pachnie. Pachnie bardzo ładnie. Pachnie jak taki peeling, który już miałam kiedyś, taki pomarańczowy. Jest bardzo masełkowaty i jest w sensie ma mniej cukru, a więcej Takiego masełka. Powiem Wam, że ja wolę, jak peelingi mają dużą ilość tego cukru, ale jest bardzo przyjemny. Najmocniejszy peeling akurat do tego zestawu, bo wtedy on jednak coś bardziej robi z tymi ustami, a to myślę, że będzie super nawilżać, jak macie jakieś suche, spierzchnięte usta, ale czy je dobrze speelinguję, żeby się powiększyły, no tak średnio. W smaku też jest mega dobry, jest taki pomarańczowy. Dobra, jeszcze tylko z Wami zobaczę, jak to pachnie. Czy to w ogóle ma jakikolwiek zapach? I taki minimalny zapach ma takiego balsamu zwykłego, więc dobra. Zmyję to, nałożę to i wrócę do Was po 5 minutach. Dobra, więc wracam po 5 minutach. Powiem Wam, że się tego nie spodziewałam, bo ten hialuronowy wypełniacz naprawdę coś działa. W sensie odczekałam po tamtym błyszczyku, bo właśnie żeby się nie pokrywało i już naprawdę tamte usta doszły do mojego normalnego stanu. Już po samym peelingu one były delikatnie, <clears throat> jak jednak mocniej potarłam ten peeling, ja mam zawsze po każdym peelingu takie, wiecie, bardziej różowe usta, takie trochę powiększone na chwilę. Natomiast to, jak nałożyłam, piekło mnie właśnie, myślę, że podobnie jak ten błyszczyk, też jest takie delikatne, no może nie szczypanie, no po prostu takie pieczenie i nadal to czuję, bo jeszcze po tych 5 minutach nadal to czuć. Myślę, że nie mają takiego wielkiego powiększenia jak po błyszczyku, ale są na pewno większe i jestem w szoku, że to jednak działa. Może nie ma jakiejś spektakularnej różnicy, ale są delikatnie zaróżowione i są naprawdę większe, więc ja jestem zadowolona. Mam dużo tego kwasu, więc po prostu odczekam dłuższy czas, zanim się za to weźmiemy. Dobra, więc efekt nie trzymał się zbyt długo, jakieś około 20-25 minut. Teraz już mam, myślę, że to są moje totalnie naturalne usta, w sensie już mnie nie pieką, nic się z nimi nie dzieje. Właśnie w takiej wielkości były moje usta, poczekałam jeszcze dłużej niż te 25 minut, więc już totalnie możemy zaczynać kolejny test. Znalazłam w internecie, tutaj macie filmik, że właśnie, żeby pomieszać wasabi, właśnie nigdy nie wiem, jak to się mówi, z jogurtem. Boję się, że to będzie piekło, bo jednak my to zawsze dodajemy do tego sosu od sushi albo coś takiego i to jednak jest takie ostre bardzo, nie wiem jak dużo tego, wydaje mi się, że tak, no dobra, żeby było to czuć, no to musi trochę tego być. Dobra, wracam do Was po 5 minutach. Jeszcze trochę tylko tego nałożę, żeby było tak grubą warstwą. Okej, minęło 5 minut, zmyłam to coś i to jest tak obleśne uczucie, w sensie to jest tak niedobre na ustach. Nawet gdyby to działało, to ja bym nie była w stanie tego trzymać, bo mnie to obrzydzało, że mam taką zielono-białą papaję na ustach i to było takie okropne, to było i przy zmywaniu, naprawdę, mnie strasznie, nie wiem, obrzydzają mnie niektóre takie rzeczy. Nienawidzę czegoś takiego mieć na ustach. Ja nie widzę żadnej różnicy, jak widzicie.
Może gdyby dodać więcej wasabi, to by wyszło, ale no niestety. Kolejny sposób, tym razem wzięłam go z jakiegoś starego filmiku True Beauty's Internal. Mamy wziąć odrobinę cynamonu, odrobinę papryki, nie wiem czy tej ostrej, czy tej słodkiej, ja mam ostrą, więc myślę, że może być lepszy efekt. I troszeczkę wazeliny, to ze sobą mieszamy, właściwie chyba na tą wazelinę, tak, ona to mieszała tak na ręku, że wzięła wazelinę, oj za dużo, za dużo, dużo, za dużo, wazelinę i na to właśnie paprykę i cynamon i później to na usta i też chyba przez 5 minut trzymamy, więc ja to zrobię i później wracam do Was z efektami, żeby Was już tutaj nie zanudzać tym nakładaniem całym. Ok, więc już jak widzicie mam to na ustach, wygląda to źle co najmniej. Już trochę tego straciłam, w każdym razie minęło 5 minutek, więc zmywam. I powiem Wam, że delikatnie piekło, ale myślałam, że będzie gorzej z tą papryką. Że efekt byłby lepszy, gdyby była sama papryka. Tak samo jak po poprzednim sposobie, po prostu nie widzę efektu i jestem trochę, no średnio. Nadal mnie pieką usta, jak to zmyłam. Więc teraz odczekam chwilę, zanim zrobię kolejny sposób. Na razie Wam tylko pokażę, o co chodzi. Bierzemy oliwę i bierzemy troszkę cukru. Ja tutaj mam akurat trzcinowy, na łyżce będę sobie to mieszać. No tak jak mówię, poczekam, aż mi trochę przestaną piec usta, bo jak na razie nie mogę wytrzymać. Nie, tego sposobu nie polecam, bo tak samo jak przy chili, usta pieką bardzo, a efektu nie ma praktycznie żadnego. No nie wiem, może jakby się przyjrzeć, może minimalnie, ale nie polecam tego, nie róbcie tego. Myślę, że sobie odpuścimy już resztę. Wziąłem tu jeszcze jakiś curry, pieprz ziołowy. Ewentualnie co jeszcze możemy na końcu samym zrobić, to jak kogoś będzie interesowało, to zostanie do końca. Możemy jeszcze zrobić z pieprzem czarnym, mielonym. Powiem Wam, że już 100 razy lepiej wydać kilka złotych na peeling, dosłownie kilka złotych. Peelingi do ust nie są drogie, a robienie takich papek nie dość, że jest pracochłonne, nie dość, że możecie się ubrudzić, co za chwilę pewnie się w moim przypadku stanie, to no nie wiem, no chyba, że macie jakiś lepszy, sprawdzony sposób, to możecie mi gdzieś tam napisać na Instagramie, ale przez tą oliwę wszystko mi się zsuwa z tych ust i ten cukier wcale nie peelinguje. Tam było napisane, że odrobinę cukru i tak dałam dużo więcej niż odrobinę, jak widzicie tutaj praktycznie sam cukier w tym pływa. Ale jednak przez tą oliwę wszystko mi się zsuwa. Myślę, że fajnie by to nawilżyło usta. Natomiast żeby jakkolwiek je speelingować, powiększyć coś, Czuję, że po prostu zjadam oliwę i cukier a poza tym to nic się nie dzieje. Dobra, to nie działa, to nie działa. Możemy przejść już oficjalnie za chwilę, jak się tego pozbędę, do ostatniego sposobu, czyli po prostu pieprz czarny. Myślę, że on będzie taki dosyć mocny i coś może z tymi ustami zrobić. Nałożę sobie najpierw minimalną ilość chyba wazeliny, albo po prostu nałożę minimalnie balsam na usta i na to nałożę pieprz, żeby, wiecie, miał się do czego jakby przykleić i potem zrobię sobie taki jakby peeling. Okej, nie tego się spodziewałam, to był chyba najgorszy sposób i nawet nie muszę wam wstawiać zdjęć, bo ja po prostu widzę, że one nawet nie są zaróżowione. Peeling nie był peelingiem. Nałożę sobie delikatnie pomadkę i troszeczkę pieprzu. I teraz boję się troszkę. Nie no dobra, jak się tak mocniej potrze, to dopiero czuć jakieś pieczenie, bardziej mrowienie takie. Myślałam, że ten pieprz będzie mocniejszy. Już widzę, że one się robią po prostu zaróżowione. Więc przynajmniej taki efekt można osiągnąć, ale powiększenie myślę, że działają tylko te produkty z drogerii. No i ze wszystkich przypraw jak do tej pory, nawet jeszcze go nie zmyłam, powiem Wam. Może jak go zmyję, to mi ustąpi to pieczenie. Ale jak na razie ze wszystkich przypraw to myślę, że pieprz sprawdza mi się najlepiej, bo pieczenie jest takie do przeżycia, nie to co z chili, a usta są przynajmniej trochę zaróżowione. Może nie powiększone, chociaż patrzcie, minimalnie. Jak sobie teraz porównacie tutaj ze zdjęciem na początku, no nie wiem, może powiększone nie, ale delikatnie zaróżowione i no i spoko wyglądają, no takie trochę pełniejsze, takie naturalne. Produkty to jest cudo i je Wam polecam najbardziej. Cała reszta myślę, że nie warto marnować czasu i tak cierpieć jak ja teraz, bo po tych dwóch produktach to pieczenie jest takie naturalne, takie mrowienie bardziej. A teraz to, co ja czuję po tym pieprzu, czy one są bardziej... No, teraz się robią jeszcze bardziej różowe chyba. Ale chcę się tego pozbyć, tego nie wiem jak. Ja tak samo miałam z chili, zmyłam chili i nadal mnie piekło. To jest jakaś... To jest jakaś tragedia w ogóle. Ten błyszczyk jest naprawdę fajny. To daje trochę mniejszy efekt, no i nie daje koloru, wiadomo. I to wydaje mi się, że się krócej trzymało. Po błyszczyku jeszcze muszę go po jakimś czasie nałożyć i Wam napiszę, ile czasu ten błyszczyk się trzyma, w sensie ile czasu trzyma się efekt po błyszczyku. Zbliżamy się już do końca tego filmu. Generalnie jeszcze w internecie znalazłam dużo sposobów, jak powiększyć przez makijaż, ale to już nie będę raczej o tym mówiła, ale większość sobie zdaje z tego sprawę. I jeszcze znalazłam jakieś dziwne sposoby na jakieś ćwiczenia, jakieś A, E, I, O, U, jakieś dzióbki, jakieś otwieranie buzi szeroko i jakby to robić 2 czy 3 razy dziennie, to będziecie mieć super świetne, większe usta. Ale nie oszukujmy się, nikt nie będzie tego robił i też myślę, że to nie działa. Więc generalnie bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. I co? Widzimy się już za tydzień w nowym filmiku na moim kanale. Pa, pa!